<laughs> Dokładnie. Okej, cześć Dawid, fajnie, że znalazłeś chwileczkę. E, no, miałeś okazję po raz kolejny komentować grę, za niedługo strzeli twój jubileusz setny, setny.
Tak jest.
Powiedz, no, pierwsze wrażenia, tak? Jak, jak dzisiaj ci się podobała atmosfera, sama gra?
Powiem Ci, że dzisiaj ten mecz to jest moim zdaniem najlepsza reklama futbolu amerykańskiego, jaka w ogóle może, może być. Yy, takie mecze chciałoby się oglądać w każdy weekend, yy, na wszystkich stadionach, nie tylko na Top Lidze, ale też na niższych ligach. No mam nadzieję, że to będzie się dalej rozwijało w taki sposób, jak się rozwija w tym momencie, bo, bo naprawdę te spotkanie to niczego więcej nie możemy sobie życzyć. Najlepsza możliwa reklama futbolu i każdy, kto był tutaj na stadionie, jestem przekonany o tym, że, że wpadnie jeszcze na kolejne mecze. Wiadomo, było trochę, trochę dużo flag w tym dzisiejszym meczu.
Tak.
Jedna i druga drużyna były bardzo zdenerwowane, było widać, że stawka jest bardzo wysoka, ale mimo wszystko big playe, zresztą początek tego spotkania <laughs> i już, już, przy, już, już przy pierwszej akcji punkty dla Devils, potem y, zablokowane podwyższenie i punkty dla, y, dla Giants.
Tak. Sam już, no, sam początek od razu dwa.
Chyba pierwszy raz w ogóle mi się zdarzyło w tych dziewięćdziesięciu sześciu meczach, które komentowałem, że była właśnie akcja, y, że zablokowane podwyższenie poszło z powrotem. No, także super, super sprawa.
Tak, no. No myślę, że emocje były spore. Kibiców było bardzo dużo, sama otoczka, fajna organizacja, to na pewno trzeba pochwalić organizatorów. Fajnie wspierali się, to jest jak zawsze, a no i wynik no idzie w świat, tak? <laughs> Zobaczymy, co w lidze będzie. No nie, mam nadzieję, że umówimy się jeszcze na jakiś wywiadzie, jak będziesz miał swój jubileuszowy setny mecz.
Bardzo chętnie. No zobaczymy, kiedy to będzie. Tak, tak powoli liczę, że może do końca czerwca się uda. No ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno jestem bardzo szczęśliwy, że tyle klubów chce ze mną współpracować. Ja za każdym razem daję z siebie wszystko i, i jest to moja prawdziwa pasja. Nie mogę grać, ale chcę w jakiś sposób dołożyć tą swoją cegiełkę do rozwoju ligi.
Dlatego tutaj chciałem to jeszcze raz pochwalić, bo powiem Ci szczerze, że wielu moich znajomych z pracy, którzy przychodzą też na, na te spotkania, zawsze chwalili Ciebie, tak? Mówili, ten koleś, który tutaj to prowadzi, naprawdę, naprawdę usłyszałem wiele miłych słów i chciałbym też, żebyś o tym wiedział, nie?
Bardzo mi miło.
No, wiem, że jesteś tego świadomy, tak?
Ale to bez przesady.
<laughs> Nie, ale, ale...
Ja wiem, że dużo mi jeszcze brakuje, ale dziękuję Ci bardzo. Staram się być z każdym meczem lepszy, zawsze przygotowuję się i, i, i mam nadzieję, że to widać.
Tak.
No i oczywiście mam wielkie marzenie, żeby komentować superfinał. W zeszłym roku nie miałem okazji. Kom- robiłem co prawda komentarz na Euro American Challenge, no ale niestety na superfinale nie byłem.
Tak.
Mam nadzieję, że w tym roku może się to zmieni, także mój apel do władz ligi. Znacie mój numer telefonu, jestem bardzo chętny, żeby, żeby pokomentować ten mecz.
Także ja, to, także ja też to supportuję, apeluję do, do <laughs> związku, żeby, żeby tutaj mamy kandydata i mam nadzieję, że spełni się jego wielkie marzenie i będzie mógł komentować ten mecz. Dziękuję bardzo, że znalazłeś chwileczkę.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
<laughs>